Chodźcie dzisiaj ze mną, pokażę Wam, jak wygląda studnia po zimie. Zajrzymy sobie do środka. Studnię na zimę, jak widzicie, zabezpieczyłem takim włazem zrobionym z desek. Na to położyłem folię, agrowłókninę i przykryłem, przykryłem to śniegiem, jak były te duże mrozy. I myślę, że wszystko jest ok. Zajrzymy teraz do środka, zobaczymy, jak wygląda, jaki jest jej stan w środku. Ok, wchodzi to prawie na styk, więc trzeba tutaj trochę siły użyć. Chciałem sobie łopatą pomóc i zobaczcie, jest woda, co by się wydawać mogło. Nic dziwnego, jak, jak jeśli chodzi o studnię, ale to są dwa tylko kręgi, które zabezpieczają studnię, która jest tam rura poniżej, dlatego ta woda tutaj nie jest wskazana, choć tego się po prostu teraz po tych roztopach nie uniknie. I zobaczcie, tutaj teraz yy, ta woda tutaj z tego pierwszego poziomu wlewa się do drugiego. Praktycznie tak nie powinno się robić. Jest tam głowica, jest ona szczelnie, e, szczelnie zatkana, więc nie powinno tutaj nic przelecieć, no ale przypuszczam, że trochę się tam wykapuje i e, spada do drugiego tego poziomu wodonośnego. Tutaj, jak widzicie, dalej idzie e, rura do podlewania tutaj ogrodowego, a tu w prawo do domu. Pokażę Wam teraz, jak wygląda, e, jak wyglądają skrzynki. Zajrzymy też tam do podlewania ogrodu, skrzynki rozdzielające. Ok, tu są dwie skrzynie rozdzielające. To jest pięć sekcji łącznie. Zobaczcie, trzy sekcje do podlewania i tutaj jeszcze też dwie, plus jedna jest jeszcze zostawiona dodatkowo, wyprowadzona tylko na tył ogrodu. Ja tutaj mam dość duży ten ogród i e, tam też w przyszłości będę podlewał. Tak to wygląda. No i dalej ze studni woda idzie w tamtym kierunku do domu, tam jest kotłownia. E, zaraz Wam pokażę, zresztą znacie już ją też z poprzednich filmów.
No i zobaczcie, tam stamtąd jest woda poprowadzona rurą tutaj do domu i tutaj już wchodzi rura gumowa i jest podłączenie pod instalację. Tu jest też sterownik do studni. Zachęcam Was do obejrzenia moich innych filmów, na których pokazuję właśnie, jak ten sterownik działa oraz jak to cała tutaj ten system zaopatrywania w wodę i czyszczenia jest tutaj u mnie rozwiązany. Tu jeszcze mam zbiornik taki przeponowy do uderzenia hydraulicznego. On mi tutaj trochę odbiera tego ciśnienia. No i też przechowuję wodę. To jest taka ostatnia rzecz, którą tutaj dodatkowo dołożyłem, a woda wpada bezpośrednio do tego zbiornika. Jak chcecie wiedzieć więcej o, mm, o tej instalacji tutaj, jak to wygląda, zajrzyjcie do tego linku, który teraz Wam się za chwilę tutaj ukaże. Dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia.